Smerfy i świat emocji. Seria komiksów od wydawnictwa Egmont. To już ósmy i dziewiąty tom tej serii, która jest świetna, rewelacyjna do czytania ich wspólnie z dziećmi. Tom ósmy, czyli Smerf, który śmiecił. Na końcu można podejrzeć resztę części, które znajdziemy w serii Smerfy i świat emocji i zaznaczyć muszę na początku, że każdy komiks ma na końcu dodatek stworzony przez psychologa dziecięcego. Smerf, który śmiecił. Jest to historia o Smerfie, który zupełnie nie dbał o przyrodę, nie przejmował się tym, że śmieci gdzieś leżą, czy że musi na przykład umyć się z farby w rzece. Totalnie go to nie interesowało, że coś może się stać na przykład żyjącym w tej rzece zwierzętom. Jak możemy się domyśleć, na Smerfie odbije się to śmiecenie. Smerf się zreflektuje w momencie, gdy znajdzie ptaszka, który się dusi. Smerf wziął winę na siebie, bo to on wyrzucał gwoździe czy jakieś pędzle, gdzie popadnie, i poszedł sprzątać. W opracowaniu psychologa przeczytamy między innymi o tym, dlaczego trzeba dbać o przyrodę, co nazywamy odpadami i dlaczego nie należy śmiecić, jak chronić środowisko, co to znaczy ekologia i jak możemy dbać o naszą planetę. Na końcu są również rady papy Smerfa. Smerf, który stracił przyjaciela. Jest to historia wędkarza, który łowił ryby dla sportu, czyli za każdym razem z powrotem je wypuszczał. Pewnego razu spotkał motylka. Zaprzyjaźnił się z tym motylkiem. Motylek ciągle przy nim był, ale jak możemy się domyśleć po tytule książki, do czasu. Motylek zniknął. Nigdzie go nie było, nikt go nie widział, aż w końcu został znaleziony, niestety nieżywy. Papa Smerf tłumaczy Smerfowi, że niestety motylki żyją dużo krócej. Nasz Smerf długi czas nie chciał w ogóle wychodzić z domku, bardzo przeżywał stratę przyjaciela. Na końcu również są porady od psychologa dziecięcego dotyczące śmierci, co to znaczy umrzeć, czy wiemy, kiedy umrzemy, dlaczego ludzie muszą umierać. Wszystko oczywiście tak pokrótce napisane, czy to boli, gdy jest się martwym, czy śmierć jest zaraźliwa, czy smutek po czyjejś śmierci jest zły, dokąd idziemy po śmierci, jak nie zapomnieć o zmarłej osobie i na końcu również mamy rady papy Smerfa. Jest to poruszający tom tej serii, ale myślę, że warto kiedyś po niego sięgnąć, przeczytać, oswoić dzieci z tym tematem, a w tak fajnym opracowaniu Z ilustracjami, które znamy z bajki Smerfy, myślę, że bardzo warto o odejściu przyjaciela motylka czytać. Więcej o komiksach na blogu, w opisie do filmu jest link do bloga, jest też tam link do Ceneo, gdzie można sprawdzić, w których internetowych sklepach aktualnie te komiksy są w najniższej cenie. A jeżeli nie subskrybujesz mojego kanału, to koniecznie w tym momencie to zmień i zasubskrybuj, aby być zawsze na bieżąco ze wszystkimi recenzjami.